Witam serdecznie, moi drodzy, środa. No, nagramy coś, bo widzę, że tutaj jesienna pora, jak się to mówi, uaktywniła akwarystów. Zaczynamy bardziej dbać o nasze zbiorniki. Tutaj przemiła koleżanka, że się tak wyrażę, jeśli można, napisała też do mnie film. No, chodziło o mikrozorium, że jej tam czernieją listki i tak dalej. I chciałem po prostu powiedzieć to, jak to wyglądało u mnie z mikrozorium. A u mnie wyglądało to w ten sposób, powiem Wam, że sam doszłem do pewnego wniosku, o co chodzi do mikrozorium. Powiem tak, że nie u każdego może być to tak samo się może dziać, jak u mnie się działo. Może to wyglądać całkowicie inaczej. Nie wiem, ja tylko mówię w tym filmie teraz, także proszę mnie nie chwytać za słowa, że powiem tylko w tym filmie na mój przykład dokładnie z moim mikrozorium. Otóż, jak kupowałem mikrozorium, to okazało się, że to jest z hodowli imersyjnej, czyli hodowane nie w wodzie w zanurzeniu, tylko nad wodą. Same korzenie były w wodzie. Przypuszczam, że miały w tej wodzie mnóstwo mikro, makroelementów, które czerpały przez korzenie, a liście były nad wodą w dużym zawilgoceniu i w dużym świetle i bardzo szybko to rosło. Tak się to odbywa właśnie na takich hodowlach, że po prostu jest tworzone coś ala takie terrarium, gdzie korzenie tych mikrozoriów są w wodzie, gdzie ta woda praktycznie tam płynie, obmywa te korzenie i w tej wodzie znajduje się mnóstwo mikro, makroelementów potrzebnych tej roślinie, a liście są oczywiście nad wodą. I na te liście, dlatego jak pójdziecie do sklepu, oczywiście nie we wszystkich może tak w tych sklepach tak to będzie wyglądać, ale jak pójdziecie do tego sklepu, przynajmniej ja miałem takie wrażenie, to tam są te mikrozoria, piękny krzak, elegancki, długie liście, soczysto zielone, nie ma na tych liściach najmniejszego śladu glonu. Dlatego, że po prostu te glony są nad wodą.
I elegancko światełko rośnie, może są tam ewentualnie zraszane jakimiś zraszaczami i dlatego to szybko rośnie, bo mają dużo światła, odpowiednią wilgotność, korzenie dostawają odpowiednie minerały. To jest tak, wiecie, jak hodują te rzodkiewki, które nie widziały nigdy ziemi, tylko po prostu samymi korzeniami są zanurzone w wodzie i one w tej wodzie rosną, nie? No. I dlatego jak przynosicie te mikrozorium do siebie do akwarium, zanurzacie je całkowicie do wody. Ta roślina dostaje w pewnym sensie jakiegoś szoku, no bo jest zalana nagle. No i ona musi się przestawić na działanie pod powierzchnią, pod wodą, nie? Owszem, one są, te rośliny, do tego przystosowane, bo one rosną w naturze, to są tam, wiecie, Indonezja, południowa Azja, Chiny południowe, one tam rosną w lasach, w takich potokach rzecznych, w lesie. Ta roślina ma tam non-stop świeżutką wodę. To jest potok leśny, występują tam duże opady wody, wody mówię, deszczu. Te tereny są zalewane często, gęsto, one są czasami, te rośliny są zalane całkowicie, czasami są liście tych roślin nad wodą, ale wilgotność w tych lasach jest olbrzymia. I ta roślina tam pięknie rośnie. Oczywiście zauważcie, że to są potoki rzeczne. To są potoki, które po prostu nie mają w sobie żadnych, wiecie, tam ta woda nie stoi, nie? To jest roślina, można powiedzieć, rzeczna. A jeśli to jest rzeczna roślina, to wiadomo, tam nie występuje taka, wiecie, przyducha czy coś, brak tlenu, brak czegoś. I dlatego te rośliny w naszych akwariach często, gęsto po prostu zaczynają gnić, zaczynają brązowieć i tak dalej, nie? U mnie dosłownie ten sam przypadek właśnie też tak było, że na początku, jak je przywiozłem, listki były małe i od spodu listka ona z tych żyłek puszcza nowe listki, tak ona się rozmnaża. I listki są bardzo malutkie i po prostu, a większość tych listków dużych gnije, nie? U mnie, no, było ten sam scenariusz, u mnie wyglądało to tak samo. Więc co? Troszkę poczytałem. Okazało się, że to bardzo lubi ta roślina świeżą wodę, czyli taką, wiecie, często wymienianą w akwarium. Normalną kranówę, nic, żadnego kombinowania, żadnych proszków do wody, żadnych uzdatniaczy wody i tak dalej. Nie, zwykła kranówka, tak jak ja to teraz robię. 50% podmiany co tydzień.
No i obsada rybno, no obsada rybno nie jest zbyt duża, nie? No, można powiedzieć te małe te platki, no jest ich to dość trochę, no ale według mnie ta obsada nie jest jakaś taka duża. O ile jeszcze powiem Wam, wiem na temat mikrozorium, ta mikrozorium bardzo nie lubi stężeń NO3 czy tam PO4 w wodzie. Bardzo tego nie lubi. I nie będzie Wam rosła jak ten. Ja widzicie, lałem kiedyś mikro, makro, potas, żelazo lałem, bo to wiecie, żelazo dla liści w ogóle. Nie, nic to po prostu nie dało, to dalej gniło wszystko. Te mikrozorium dalej było takie karłowate, można powiedzieć. Nic nie dawało lanie potasu, ani tych innych dziadostw, na które nas praktycznie, no mogę tak stwierdzić, że nas naciągają, no. Co tu będziemy dużo ściemniać. No ale dobra, to jest moje zdanie oczywiście. Co dalej? I zacząłem po prostu te mikrozorium, wszystkie, dosłownie wszystkie te brązowe listki, które nawet były jakieś zarażone też glonem, wszystko to zacząłem obrywać. Nieważne, czy on był długi, czy on był mały, krótki, czy coś. Wszystko to zacząłem przerywać, odrywać. No tak dosłownie mocno przerywałem, że zostawało tych liści nie za dużo. Ale i to właśnie dużo pomogło, i te podmiany do tego wody i tak dalej, że te mikrozorium zaczęło rosnąć. I owszem, mikrozorium lubi, znaczy lubi, może złe słowo, mikrozorium może być w dużym świetle, oświetlone, ale nie musi być. Może być też w półcieniu. Tylko że one Wam w tym półcieniu nie będzie za bardzo rosło. One jednak tego światła potrzebuje. One lubi wręcz światło. One może być w dużym świetle. Nic się mu nie stanie, nie przestanie rosnąć i tak dalej. Tylko wiadomo, znowu będzie w mocnym świetle przy powierzchni, może siadać na nie glon, nie? No to wiadomo, znowu taki będzie problem, nie? Czy tam jakieś krasnorosty, czy coś w tym stylu, nie? No, także nie wiem, czy dobrze Wam to wszystko wyjaśniłem, jak to wszystko się odbywa, ale tak jak Wam mówię, ja po prostu często, gęsto, co tydzień przy podmiance przerzedzam sobie listki tego mikrozorium, odrywam gdzieś tam ze środka, wyrywam, nawet te duże takie, żeby po prostu rozrzedzić tą roślinę, żeby miała tak jakby, wiecie, więcej miejsca. I wtedy te liście Rosną bardziej na długość i no tak, widzicie, ten krzak tam za tym lotosem się tak rozkrzewił, taki mocny jest. Tak samo tutaj możecie zobaczyć w centralnym części zbiornika też te mikrozorium już jest takie fajne i rosną te listki w długość. I nie zauważyłem nadmiernych tych listków, gdzie po prostu ten mikrozorium się chce rozmnażać. Czyli puszcza od spodu liścia te takie, wiecie, korzonki i nowe listki, nie? I wtedy jak to zaczyna tam puszczać, no to ten liść już po prostu nie rośnie w długość, nie? Już po prostu większość tych substancji odżywczych jest podawana dla tych małych liści, żeby po prostu te mikrozorium, przepraszam, mogło się rozmnożyć, nie? No, także ta koleżanka, która tutaj do mnie pisała, bardzo fajnie. No, z tego, co tam mi napisała, to się okazało, że tam się gdzieś właśnie miała też podobne takie, ma podobne, czy miała podobne takie właśnie problemy, nie, z tym mikrozorium. Także ja myślę, że po prostu częsta podmianka wody, fajnej, świeżej, chłodnej takiej. Mikrozorium lubi tak wodę do 22-26, nie? No ja tu mam ździebko więcej, bo 27, no ale wiecie, jak się też roślina też może się zaadaptować do takiej temperatury, no to wiadomo, nie? Jak dłuższy czas przebywa w takiej temperaturze, nie? No. Także ja tu teraz oczywiście oprócz tego triple black water dla paletek tych garbników tak zwanych, nie leję nic, po prostu nie leję żadnych potasów, żelaza, nie leję, w ogóle nic takiego nie leję i po prostu zaczyna się to mieć wszystko świetnie, nie? No. Jeszcze nie doszłem dokładnie, o co chodzi na przykład takiej roślinie jak anubias, że po prostu no jeszcze anubiasa tak dokładnie też nie w tym temacie nie stwierdziłem, żeby on właśnie po przerywaniu tych małych listków jakoś lepiej trochę rosnął, nie? No nie wiem. Na razie nie będę z anubiasem kombinował, no bo i tak mam, widzicie, zarośnięte to, za przeproszeniem, w cholerę, to nie mam po co tutaj więcej kombinować, żeby mi to jeszcze bardziej zarastało, nie? Także ja nawet przerywam te listki, urywam te listki, które mi się nie podobają, albo na których jest tam jakiś trochę glonu nitkowatego czy coś, no żeby, wiecie, żeby to nie było, żeby to jakoś wyglądało.
No a nie potrzeba mi aż tak tego dużo, nie? No, jest to tak zarośnięte, cała ta góra, widzicie. No to jest jeden wielki epifit, nie? No, nie. No epifity, powiem wam, fajne roślinki. No, według mnie na korzonkach, jak ktoś lubi dużo korzeni mieć, no to jest super roślina, nie? No, palety się, widzicie, lubią chować pod te epifity, tu wchodzą między te liście. O, tutaj jedna sobie tam tak kuka z takiej dziurki pod tym, też tam właśnie, nie wiem, czy ją zauważycie, za tymi łodygami tego lotosa, nie? Tygrysiego. No, one wręcz to uwielbiają, nie? No, ja im tutaj rzucę troszkę pokarmu, to może wyjdą. Płatkowe, powiem wam, lubią. I praktycznie tylko i wyłącznie te płatkowe lubią z Tropicala, te Super Vit. No, tak im to pasuje, powiem wam, że cholera, że zresztą jest jedna pani, która ma paletki i karmi je praktycznie cały czas płatkowym jedzeniem, nie? No i u mnie to samo, u mnie stwierdziły, że płatki im pasują, nie muszą dużo gryźć i tak dalej. Zęby mają tępe albo w ogóle. No i se wolą płatki jeść, wiecie. No to tak, taka stara babcia, nie? Dajcie jej takie papki najlepiej, to ona sobie tego poje, nie? No to u mnie paletki mają praktycznie to samo, nie? No. Stare ryby, które lubią miękkie żarcie, bo nie muszą przeżuwać. Nie no, śmieję się oczywiście. Znowu nie piszcie mi, że gadam głupoty, nie? No i tak to widzicie tutaj u mnie wygląda, nie? No. Także rybki się mają dobrze, nic im nie dolega. Pułapka jest, ten ostatni skurczybyk weloniasty, powiem wam, do dzisiaj się nie złapał. Nie wiem, jak go tutaj złapać, jak to opanować. Chyba jedynym sposobem będzie jeszcze spróbowanie do tej butli wrzucenie po prostu ogórka. Kupienie ogórka zielonego i wrzucenie mu tam ogórka, no bo inaczej go nie mogę łapnąć.
No. Ostatni taki skurczybyk weloniasty został i nie da się złapać, no niestety, no. Tak to wygląda. Także to tyle, no co, na temat lotosa nie będę mówił, bo lotos to wiecie, roślina korzenna, dobre kulki gliniane pod korzenie, jakieś kapsułki, rozumiecie, te takie, wiecie, te plastikowe, te z tymi nawozami, no i to tyle, nie? Z lewej też ta trawa, ta długa taka fajnie też wygląda według mnie. Bardzo lubię, powiem wam, tą roślinę. Można sobie zrobić z takiej rośliny piękne aranżacje typu zasłonięcie na przykład całego tyłu akwarium, nie? Także ja lubię takie rośliny długie, które mają takie fajne listki, bo to fajnie to wygląda według mnie i wiecie. No. Także tak to u mnie wygląda. Tak to ja tu roślin jako takich nie mam. Tutaj były z przodu jakieś jeszcze roślinka tu była, to to wyrwałem w cholerę, bo powiem wam, zrobiłem trochę miejsca tutaj, żeby te palecie mogły wybierać sobie jedzenie tutaj z tego żwirku. No i tyle, nie? No. No także tak to wygląda, no. Tutaj kostki już nie będę wam dzisiaj pokazywał, bo wam ostatnio pokazywałem, nic takiego się tutaj wielkiego nie zmieniło. W kostce lotosik nabrał troszkę kolorów, taki bardziej czerwony się stał. No i tyle, nie? Lotos zielony na razie nie widzę jakiejś poprawy dużej. <clears throat> Może coś z niego będzie. No i to by było na tyle, nie? Tutaj. Tu ten akwarium z tymi wrzuconymi korzeniami i glonojadami. No tam po prostu wrzucam sobie te glonojady, nie? Także dzisiaj taki luźny odcinek, może będzie i nawet trochę długawy, no ale powiem wam osobiście, że ja lubię długie odcinki. Jeśli ktoś fajnie coś mówi, o czymś opowiada, czy o swoim akwariumie, czy ogólnie tak troszkę z sensem, no to wtedy to się fajnie i słucha, i ogląda. Można w tym czasie podziwiać tam akwarium, jak rybki sobie pływają, nie? I to wiecie, a nie takie, wiecie, filmiki krótkie naprawdę, takie 4-minutowe, czy tam, czy jeszcze krótsze, no to według mnie to nie wiem, po co takie w ogóle filmy nagrywać, no ale jak to mówią, nie każdy robi to, co chce, nie? No.
Wiecie, ja nikomu nie piszę, ja też oglądam różne filmy od różnych ludzi. Lubię filmy dłuższe, tematy, które takie bardziej, można powiedzieć, rozwinięte. Tak jak dzisiaj na temat tego mikrozorium. Tak jak ostatnio tutaj od kolegi oglądałem film na temat skalarów. No to fajnie sobie siadam, obserwuję sobie na spokojnie jego zbiornik, słucham, co ma do powiedzenia na temat skalarów. Jeśli uważam, że trzeba by było coś do takiego tematu dodać dodatkowo, a czego na przykład ktoś tam nie dodał, no to jaki problem, no to mu napiszę w komentarzu, nie, słuchaj, jest tak i tak, no moje zdanie na przykład na temat skalarów jest takie i takie. I nie, że na przykład twardo przy tym stoję i bym tego nie zmienił. Nie, nie, to nie jest tak. Bo zawsze mogę, wiecie, do skalarów sobie wrócić, nie? Życie nam takie płata figle, powiem wam, że no, nie daj Boże, pfu, się wypluje, te paletki by na przykład padły, bo jakaś choróbsko by weszła, nie? No to już bym się możliwe, że nie bawił w paletki, po prostu kupiłbym sobie jakiś tutaj zwykłych skalarków, nie? Wiecie, nie skalarów czy tam altumów za 500 zł za sztukę, bo to jest według mnie bez sensu, przesada jak cholera. A może bym poszedł po prostu w same żyworódki, nie? No. Żeby nie robić sobie jakiegoś tam problemu, kłopotów czy coś, nie? <clears throat> No. No wiecie dobrze sami, jak to jest, nie? Jest tak, że jak wam padnie taki gupik, czy taka platka mała, to łap siatkę, wyłowicie, za przeproszeniem, wypierdolicie do kibla i dziękuję, tak? Ale jak już wam padnie taka dorodna, duża, 20-centymetrowa paleta, o, no to już troszkę boli, nie? To już jest i szkoda, i w ogóle. No i to boli, tak, tak, wiadomo. Czy jakiś piękny altum za 500 zł, nie? Nagle chory czy coś, czy tam rano wstajecie, a on leży gdzieś na dnie, nie? No właśnie, a tu, a taką, nie żal nam takiej platki, czy jakoś byszczyka, czy jakiejś innej rybki, czy jakoś kiryska, kuźwa. No wiadomo, tam ktoś się zawsze się nad tym trochę pochylicie. No szkoda, nie, no, że nam ten kirysek padł, no, fajny był, super, no, ale wiecie, no.
Ale jak już by przyszła jakaś większa choroba i na przykład paletka wam będzie padać jedna za drugą, to naprawdę boli, nie? No. Dobra, nie będziemy kończyć filmu takim smętnym jakimiś tam opowiastkami na temat zdychania ryb. Dzisiaj taki, widzicie, filmik. Troszkę o tym, troszkę o tamtym. Zaraz tą butelkę wyciągam i po prostu chyba jeszcze nawet skoczę, powiem wam, do sklepu i po ogórek, nie specjalnie. Nie mam daleko, jakiś kilometr. Nie wiem, może odpalę nawet, powiem wam, skuterka i skoczę po ogórek i myślę, że się skusi skurczybyk na ogóra, nie? Bo jest taki przemądrzały, taki mądry ten glonojad weloniasty, że jasny gwint. No. Dobra, co? Nie będę wam tu już smucił. Myślę, że fajny materiał. Pogadałem sobie, nie? Może komuś tam troszkę pomogłem z tym mikrozorium. Pamiętajcie, że mikrozorium lubi bardzo świeżutką wodę w akwarium, częste podmiany. Jeśli nie macie jakichś takich delikatnych ryb typu paletki czy coś, a chcecie sobie na przykład to, no wiadomo, musielibyście zmierzyć, czy jest NO3 dużo, PO4 i tak dalej, czy jakiś azotanów jest dużo w wodzie, musielibyście to pomierzyć. Ja tego nie mierzę, wiecie, jak ja bym miał dać 4 dychy naprawdę za jakieś tam NO3, paczkę NO3, żeby to mierzyć później, to dziękuję, to ja sobie za 4 dychy wolę kupić jakiś fajny pokarm dla ryb, nie? No. Także ja, tak, ktoś przesłucha mój dokładnie film po prostu, to się dowie z tego, że ja po prostu nie leję nic. Częste podmiany wody i przerywanie listków. Odrywanie jakichkolwiek liści, nawet zdrowego przerywanie, żeby było rozrzedzić, to wtedy te inne liście rosną na długość i są zdrowsze, nie? No. Dobra, długi film według mnie, gadki dużo było. To trzymcie się, do następnego razu. Hej!